E, goni mnie, goni mnie. Dobra, chciałem wam pokazać, jak już dotrę do starca, ale niestety tutaj musimy wejść na statek piracki. Na zamek, przepraszam, piracki. Więc e, taką rozgrywkę no nie mogę pominąć, nie? Dawaj hajsy. Już mi się kończy miejsce w ekwipunku, nie? Jeszcze, jeszcze mamy trochę miejsca. Gorzej z życiem. Ale tu jest ten zamek. Mogę zapisać grę, jeśli zrobimy ognisko. W sumie wypadałoby już ognisko gdzieś walnąć. Kamienie, gałąź, drewno. Walnijmy sobie tu ognisko, zbudujmy. Żebym zrobił save'a gry. I co my tu mamy? Potrzebny mi jest kijek do rozpalania. Dawaj, dryłuj tam, dryłuj. Okej. I możemy pod E zapisać. Pytanie, czy coś mi się opłaca teraz zrobić, nie? Mogę tylko kokosy do picia zrobić. Pieczonej ryby i mięsa nie zrobię, bo nie mam mięsa. Chyba żebym zrobił na przykład dzidę, nie? Do rzucania. Bo ja chyba nie mam żadnej dzidy. No właśnie, żadnej dzidy nie mam. A jedną mógłbym zrobić. Tylko zwykły ostry kamień jest mi potrzebny. I wtedy bym zabił tego węża i sobie ugotował mięso. Zróbmy tak, bo tych węży akurat jest tu sporo. A chciałbym sobie życie zregenerować i myślę, że mięso zregeneruje mi więcej niż kokos. Gdzie był ten wąż? Gdzieś tutaj syczał. Szukajmy dziada. O, tutaj gdzieś jest, on siedzi. No widzicie, dwa mięsa od razu dało. Tylko włóczni mi starczy jeszcze na jeden rzut, ale tu jeszcze gdzieś jeden był ten wąż taki. To przeszkadzał nam on dosyć mocno. Na samym środku tutaj był, o. Dawaj mięso. Tu akurat jeden kawałek mięska. O, i mamy trzy mięska, tak? Ja teraz mając pół H P myślę, że jednym mięsem się doładuje całkiem sensownie. Potem jakbym wziął wędkę, to moglibyśmy pójść... Czy da się zbierać rośliny? Nie. Moglibyśmy sobie połowić troszkę rybek pod piecz, bo one na pewno więcej nam regenerują. Chyba nawet rybę miałem ze sobą. Nie mam ryby ze sobą. One więcej regenerują nam po prostu życia, tak? Życia i w ogóle zdrowia i chyba mniej tracę wtedy wody. Ale nie jestem pewny, zaraz zobaczymy. Tutaj sobie jeszcze zapiszemy, upieczmy mięcho.
Tryb fotograficzny F trzy. Uuu, fajnie. Spoko, że dali tryb fotograficzny. Podoba mi się. Będzie na miniaturki na YouTube'a. E, jeszcze musimy tutaj krawcić. I jeszcze jedno pieczone mięsko.
I can't do that right
Pytanie, czy tryb fotograficzny jest takim no-clipem pełnym, że my możemy sobie podróżować tym kamerą, ile nam się podoba? A zobaczmy sobie, bo zawsze mnie to zastanawiało. Przy okazji zrobimy zapis. Tutaj mamy pyk, tryb fotograficzny, w górę. Fajnie, tak płynnie kamera chodzi. Możemy sobie tu... A, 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 aha. Nie, jest jakiś obszar, gdzie, gdzie nie możemy dalej podejść, nie? Czyli wokół postaci możemy tylko krążyć. Może jakoś tak zrobimy fotkę z dołu, o. I spacja, i zrób zdjęcie. Pięknie. Dobra, idziemy teraz walczyć, tylko zobaczmy, czy ile życia nam zregeneruje. No chyba więcej. Dwa kokosy wypijemy i pałujemy dziadów. Może jakieś luty będą w tym miejscu. Widzieliśmy przy okazji trybem kamery, że tam jest klatka i w tej klatce babka siedzi. Więc trzeba ją uratować. Tu jest jakiś not-, notatnik. O ty! Jaki z-, zwyrol. Dwa razy większy ode mnie. No uderzysz tego. Jezu, pół H P. I broń mi się skończyła. No! Chodź tu pan, chodź. Wyspa martwego giganta. Że jestem na hita teraz.
Jaki potężny boś. Boś. Bosiu! Dawaj go. Długi miecz. Oczywiście, że bierzemy długi miecz do walki. No. I hajs. Tylko że teraz tu widzimy, tam jest sporo lutu. A ja nie mam włóczni. Będę musiał włócznie zrobić na szybkości. Dwa razy lina. Linę mogę zrobić jedną. Yy, I ostry kamień. Kamieni mam kupa. Dobra, zwykła włócznia. Ładujemy hapsy. Dużo hapsów. Teraz możemy wziąć włócznię ze sobą i spróbujemy tego węża tu ubić, bo interesuje mnie, co jest w tym tej skrzynce, bo tu mogą być dobre rzeczy. Mięsa dużo i złoto. Warto było. Siedem mięsa. Kto mi tyle w życiu da? Siedem mięsa. Weźmiemy jeszcze ten kordelas. Tu widzimy, więcej nic nie ma. Ty masz questa.
Ahoy there!
Dodatkowe zadanie. Witaj, marynarzu. Trzymają tu tę biedną dziewczynę od dłuższego czasu. Mogę dać ci narzędzie, którego potrzebuję, żeby uratować dziewczynę, ale najpierw musisz mi przynieść niezbędne materiały. Można je znaleźć na bazarze jaskiniowym. Sztaba żelaza i dostaniemy łom. Oki. Bazarek jaskiniowy. Myślałem, że będzie mniej kontentu w grze, a tutaj jednak okazuje się, że jest całkiem sporo. Czyli kobiety i tak nie uratujemy. Choćbym chciał. Możemy podnosić tu rzeczy. To są kamienie, nie? Tu jest jakiś sztylet. Tutaj głowa typa w ogóle leży. Ja, to fajnie wygląda. Bym sobie fotę zrobił. Może tak o. Wiecie, z góry. Trzeba porobić troszkę fotek, żebyście też mieli coś ciekawego na kanał. I teraz tak, gdzie jest ta laseczka? Tutaj jest laseczka. Odblokuj, potrzebuję łom. Eee, czyli musimy iść tam. Ciekawe, czy jest tu przejście mniej więcej jakieś łatwiejsze, czy muszę znowu całą drogę schodzić. Może tutaj jak przebiegniemy. Jest tylko dziurka. Słyszymy węża. Wąż jest tam i on chroni coś, czy on nic nie chroni? Wygląda, jakby coś chronił. Jeszcze mam włócznię jedną.
Co on tu chronił? Nic nie chronił. Okej, to są tylko zwykłe okienka, które pozwalają nam widzieć, że coś tam jest. I musimy zbiec po prostu dołem. Którędy ja tu przyszedłem? Gdzie to jest? Tu jest... Tutaj, tutaj, tutaj jest wyjście. O, przy kobitce. Zbiegamy kulturalnie na dół. I musimy iść... Tam aż kawał drogi. Zobaczmy sobie questa. Misja ratunkowa, tak. Nieoczekiwana pomoc. Trzeba iść do bazaru jaskiniowego. To jest aż tam, czyli <laughs> trzeba przejść całą wyspę. No, tak więc nudy nie ma. Nudy nie ma, jest tu troszkę zadań, więc gościu fajnie tutaj pomyślał. Skoczmy sobie tu i teraz tak, tu jest jakiś łepek. Coś mi powiesz, wieśniaku? Nie. Wieśniak nic nie powie. Oho. Miecz kontra miecz. Ach, taką bronią to ja mogę bić. Dwa długie miecze, tutaj coś możemy podnieść, kamienie. I znowu zaczął sapać. Zaczął sapać, bo go suszy. No jak suszy, to trzeba. Trzy kokosy, już kończy mi się woda. Hmm. Ja sam też się musiałem napić. I teraz tak, co ty tu masz? Handel. Czy taka sama cena, za tą samą cenę masz?
This merchant doesn't buy such products.
Kordelasów niestety łepek ode mnie nie weźmie. Tutaj jakieś truchełka leżą. Ech, dobra. Na pewno jakbym tak połaził tutaj wszystkimi tymi ścieżkami, to znalazłbym jakieś skrzynie ze skarbami. Tak jak w tamtej wiosce znaleźliśmy. Natomiast mi zależy, żeby znaleźć... No, wykonać te questy. Może do góry jakaś skrzynka jest. Ciężko powiedzieć. A, i zamieniłem się w szkieletora. Nie znasz dnia ani godziny. Czekajcie, wejdźmy tu. Nie da się. Zresztą i tak tu mieliśmy walczyć ze wszystkim. Więc idziemy sobie powoli do celu. Jak kogoś trafię, to będzie mi go łatwiej ubić. Tu jest jakiś, jakiś marker. Nie wiem. Podnieść kamienie. Może będą łuki, może będą strzały. Skoro są dodane takie obiekty, to kto wie.
Oki, tutaj czeka nas skok życia. Jazda! Ach, udało się. Boże, ledwo. Szybki unik. Tu nic nie ma, tu jest jakaś włócznia, niestety nie do wzięcia. Wydaje mi się, że jak jestem szkieletem, to mnie nie chcą atakować. Uuu, a tam jest skrzynka. Tylko że jak ja tam spadnę, to już nie wejdę. Uno momento, por favor. Czyli tu musimy wskoczyć, dobrze. <laughs> Jaki kurde asasyn, nie. Uczą nas tu mechaniki. Fajnie, <laughs> podoba mi się, to jest całkiem niezła. Jest taka głupkowata ta gra. Dobra, i teraz tak, mamy łebka z tej strony albo do góry coś. Idziemy chyba na razie tędy. Tu gdzie nas prowadzi. Wszystko poniszczone, tu jest jakiś skarb. A tu jest skrzynka. Złoto i rybki. No w sumie jak jestem kościejem, to możemy parę rybek zjeść. Zawsze to więcej życia. Ty, ty, ty. Jest kolejna skrzynka. Uuu, żelaznych gwoździ mamy. Weź wszystko, spacja. Ile tego? Chyba słyszałem jakiegoś typa, bo tak warknął. No i właśnie się przemieniłem. Widzicie, pół H P, nie? Mi zostało. Tam do góry też coś jest. Ale na razie idziemy za questem. Potem tu wrócimy, bo pamiętacie, tam na dole widzieliśmy skrzynię. Mam nadzieję, że nie zapomnę o niej. I pójdę po nią z powrotem. Ale znowu muszę zjeść. Tam na dole też mamy jakieś rzeczy. No cała wyspa jest tak naprawdę do zwiedzenia. A ty co tu chcesz, ty? Józek!
Brakuje mi silnego tego. Yy, silnego ataku, że na przykład przytrzymuję dłużej. Nie wiem, czy jest sens, żebym więcej tych kordelasów zbierał. W sumie te są silniejsze niż te. Te bym mógł wyrzucić. Nie no, prawym używam, ja bym chciał wyrzucić. Q. A, czyli bym musiał tak zrobić, o. Ale slow motion. Dobra, jednego kordelasa mniej. Wejdźmy sobie do góry. Szubienica razem z cebulami i tu jest jakaś babeczka tutaj była. Czy to jest jakieś nawiązanie do Pocahontas? Tak to troszkę wygląda. Lekkie nawiązanie do Pocahontas. Ten się fajnie tutaj wygląda, jakby się nabił na coś. Dobrze, więc teraz tak, szukamy, szukamy. sześć kroków zostało, sześć metrów. Kolejny wężyk, czy ananas. Dobrze, że tu nie jest mocno zaludnione, jakby tutaj opuszczony teren. A ten se siedzi. A, mordują się. On se siedzi wygodnie. Co się będzie angażował, nie? Witaj, panie. Sztabki żelaza. Łom. Czy ja mam z nim pogadać? Może przedyskutujmy sobie z nim sprawę. Nie da się. Hmm. Eee, przynieś sztabka żelaza. Już tak naprawdę nie mam miejsca. dwadzieścia kosztuje. Ile mam pieniędzy? Dychę jakbym kupił, styrkniemy i pewnie mi styknie. Taki zapas zawsze robię. Nie wiem po co, nie wiem na co. Wieśniaczka. Mógłbym ją też zbałamucić. O, jest kościół, co handluje mieczami. Pięknie. Więc tak, wszystkie miecze posprzedajemy. dwadzieścia obrażeń to bije czterdzieści. Więc ja bym sobie wziął jeszcze jeden du- duży miecz, żeby mieć w zapasie. A tamte inne mi są niepotrzebne, bo zabierają miejsce w ekwipunku.
Myślę, że trzy miecze mi wystarczą. Ten drewniany mogę w sumie wyrzucić, bo widzimy, że nie mogę nim handlować.
There is no space in front of me.
Niech go tutaj wyrzuci. Kijek do rozpalania to się przyda. Dużo mamy tych żelaznych rzeczy. Kamienie, drewno możemy zestakować. To jeszcze kamyk się wtarł. Bardzo dużo mamy kokosów i jeden i mało tych do picia. A i kule jeszcze mamy. Robimy sobie tak, tak, tak. O. W miarę posortowane, nie? I mamy porozmawiać z Kowalem, a z Kowalem możemy porozmawiać, jak wrócę do siebie. No i tyle. Dobiegnę tam, uratujemy kobitkę i zaczniemy składać nasz zespół do podróży. Fajnie, że wpadliście, dzięki. Zostawcie komentarz, dajcie znać, jak wam się gra podoba, czy w ogóle materiał wam się podoba u mnie na kanale. Jeśli tak, komentujcie. Trzymajcie się, cześć.